W pierwszy piątek marca wystartowała szesnasta już seria hitowego programu Polsatu Twoja Twarz Brzmi Znajomo, który umożliwia gwiazdom zaprezentowanie swoich zdolności taneczno-wokalnych przed całą Polską. Najnowszą edycję uświetniają występy zarówno celebrytów na co dzień wiążących swoją działalność z muzyką, ale też i tych, którzy w przeszłości nie mieli okazji spróbować swoich sił przed mikrofonem. Jedną z wokalnych debiutantek jest Karolina Pisarek. Niestety, zdaniem ogromnej części widzów, modelka powinna zostawić śpiewanie profesjonalistom. Mimo ambicji i starań influencerki jej występy spotykają się w większości z negatywnymi reakcjami. Nie inaczej było i tym razem, gdy po piątkowym odcinku na instagramowym profilu Twoja Twarz Brzmi Znajomo opublikowany został fragment występu Karoliny. Jej zadaniem było wcielenie się w rolę włoskiej gwiazdy Ingrid i zaśpiewanie jej hitowego francuskiego utworu Tu Es Foutu. Sekcję komentarzy pod postem zalała fala niepochlebnych opinii internautów, którzy wytykali Pisarek nieczysty śpiew. Zgodnie z przewidywaniami, katastrofa. Tego się nie da słuchać. Fałsz goni fałsz. Janowski powiedział: dobrze umiesz chodzić i trzymaj się tego, błagam, nie śpiewaj. Jurorom chyba kończą się pomysły, jak jej delikatnie i dyplomatycznie dać do zrozumienia, że jest naprawdę kiepsko. Bardzo słabo. Ani jedna fraza nie była w całości zaśpiewana. Bardzo odstaje na tle pozostałych uczestników. Ja nie rozumiem, na co Karolina liczyła. W tym programie zawsze brali udział wokaliści i śpiewający aktorzy. Choćby na głowie pirueta zakręciła, to im nie dorówna, surowo krytykowali. Wśród miażdżących celebrytkę widzów znaleźli się jednak i tacy, którzy z większą delikatnością i wyrozumiałością spoglądali na jej sceniczne popisy. Nie rozumiem tej krytyki, było super, moim zdaniem był to świetny występ, najlepszy Karoliny dotychczas, występ ogólnie mi się podobał, doceniali.